Cześć Wam, godzina 10:15, 5 lipca 2024, Dawid Borcuk z kanału Świadomi Traderzy. Pamiętajcie oczywiście, wszystko co przekazuję ma charakter jedynie edukacyjny i nie są to porady inwestycyjne. Wiem oczywiście, że w dniu wczorajszym wieczorem robiliśmy sobie analizę, niemniej dostaliśmy takiej dynamiki na rynku kryptowalut, że warto sobie zaktualizować aktualne scenariusze. Oczywiście przede wszystkim chodzi mi o Bitcoina i o ETH. W większości altcoiny sobie powyznaczaliśmy, gdzie będą te miejsca, te momenty, do których będziemy dążyć, jeśli te aktualne wsparcia nam puszczą. Na Bitcoinie też zobaczymy, zweryfikujemy sobie, do czego aktualnie będziemy dążyć, bo zwróćcie uwagę przede wszystkim w obecnej sytuacji na wolumen. Czy to jest wolumen na 4 godzinówce, czy to na godzinówce, czy na 30 minutach. Nie pojawia nam się żadna dywergencja, a wręcz te wartości nam narastają. Dlatego dosyć prostą odpowiedzią na pytanie, czy Bitcoin może zatrzymać się na tym wsparcie, będzie odpowiedź, że prawdopodobnie nie. Co będzie to oznaczało dla nas? A mianowicie w pierwszej kolejności oczywiście zaznaczamy sobie tę strefę, która dla nas jest kluczowa, z racji tego, że ta strefa nam się delikatnie rozszerzy. Przypominam, mówiliśmy o okolice 54 tysiące dolarów. Dokładamy sobie oczywiście jeszcze 61,8 FIBO, który jest w niedalekiej odległości, to jest okolice 5% od obecnego miejsca i patrzymy na strefę, czyli okolice 54-52 tysiące dolarów. I teraz bardzo ważna rzecz, bo w tej strefie, jeśli dalej będziemy mieć tak mocne wartości wolumenu podażowego i wręcz dalej narastające, będzie to oznaczało, że zobaczymy się na kolejnym wsparciu, a kolejne wsparcie będzie, uwaga, opiewało o układ harmoniczny wewnętrzny i te poziomy układu harmonicznego wewnętrznego to będą poziomy na tak zwanym układzie Leonardo, czyli punkt X, A, B, punkt C nie wybijający punktu A, więc ta zasada jest spełniona i punkt D dalej w okolicy następnego mierzenia wewnętrznego, czyli w tym przypadku okolice 46 800 dolarów do 46 100 dolarów, więc zwróćcie uwagę, jak ważna jest ta obecna strefa. Gdyby ona puściła, to będziemy się widzieć po prostu kolejne okolice 6 tysięcy dolarów mniej. Także zwracamy uwagę na to, co dzieje się nam na wolumenie, bo na ten moment wolumen jest jednokierunkowy. Patrząc jeszcze na ETH, w dniu wczorajszym powiedzieliśmy sobie o kluczowej strefie, która musi być zatrzymana ku temu, żebyśmy mogli rozmawiać o jakimkolwiek scenariuszu prowzrostowym. Powiedzieliśmy sobie również o tym, że ETH niestety, ale nie wygląda za dobrze wolumenowo. Ten wolumen dalej był tutaj jeszcze w dniu wczorajszym narastający i uwaga, bo ten scenariusz może się zrealizować. Dlatego w obecnej chwili, w obecnym momencie, dopóki ta strefa została wybita, możemy śmiało rozmawiać o tym scenariuszu właśnie, o którym sobie wspomnieliśmy wczoraj. Przypomnę, chodzi dokładnie o scenariusz na korekcie prostej, więc tak samo jak przy Bitcoinie rysowała nam się korekta prosta, na to samo dokładnie będziemy zwracali uwagę na ETH, więc te najbliższe wsparcie, które mamy, to są okolice 2710 dolarów.
Czy to jest finał tego wsparcia? Tak samo jak na Bitcoinie będziemy tutaj rozważali jeszcze setup troszkę bardziej głębszy, z racji tego, że potencjalnie na tym aktywnie również może nam się wypełnić układ harmoniczny wewnętrzny. O jakim układzie mowa? A mianowicie chodzi o układ harmoniczny tak samo jak na Bitcoinie, czy układ harmoniczny Leonardo, okolice 2081 dolarów. Oczywiście to jest dalekie wsparcie, o którym będziemy rozmawiać dopiero wtedy, kiedy będzie nam puszczała ta strefa tutaj, czyli strefa w okolicy 61,8 FIBO oraz strefa wynikająca z finału korekty prostej. Już przypominam, w jaki sposób korektę prostą rozważamy. Mamy falę A, mamy falę B i mamy falę C, falę C dokładnie w tej strefie, czyli okolice 2700, 2500. Strefa szeroka, wiem, na około tam bodajże chyba 8% nam wychodzi, niemniej jak najbardziej strefa techniczna jest. Rozkładamy sobie jeszcze formację układu harmonicznego, punkt X, A, B, C oraz punkt D. Także mamy dwa punkty, które są kluczowe. Pierwszy mamy już tutaj zaznaczone i drugi awaryjny, który jest tutaj w tym przypadku przed nami. Także tak oczywiście wygląda Bitcoin, tak wygląda ETH.